Że była to jedna z najważniejszych bitew powstania listopadowego. Co najważniejsze, nie tylko bitwa, która trwała przez kilka godzin, o której mamy sporo materiałów, sporo źródeł, chociaż wciąż udaje się odnaleźć nowe, ale bitwa zwycięska, kiedy kilka tysięcy żołnierzy polskich przeciwstawia się dwukrotnie silniejszej armii rosyjskiej i zwycięża.
Młodzież opiekuje się tym pomnikiem, młodzież uczy się i młodzież, właśnie tak jak dzisiaj słyszeliśmy przez ucznia, zna to historię tej bitwy pod Iganiami. Myślę, że to jest największe osiągnięcie, jakie może być dla szkoły, dla nauczycieli, dla dyrekcji.
Pokoleń w naszym kraju. Poloneza wszyscy znają. Taniec piękny, uroczysty, polskim sercom jakże bliski.